Baby, can't you see I'm calling? A guy like you should wear a warning. It's dangerous, I'm falling. There's no escape, I can't wait. I need a hit, baby, give me it. You're dangerous, I'm loving it. Too high, can't come down. Losing my head, spinning round and round. Do you feel me now?
Ściąga mi skarpetki.
Mati i Maja w stylu jazz, hałas! Dobra, dobra, moi drodzy. Mati, czy mógłbyś nam, widzom tutaj oraz wszystkim zgromadzonym w studio, bo tak się mówi, pokazać dwa ćwiczenia rozciągające, które wykonywałeś przed występem?
Z kamerą.
Świetnie. Jestem pod wrażeniem. Maja, stylizacja, muzyka, wszystkie te rekwizyty, wszystko było naprawdę niesamowicie dobrane. Zadam to samo pytanie. Czy konsultacja z panem konserwatorem w sprawie krzeseł miała miejsce, czy nie miała? Nikt się nie dowie. Nie, ale nikomu nie mówcie. Wielkie brawa, hałas! Prosimy o oceny jury. 9, 10, 10, 20, 10. 4 dziesiątki, 1 dziewiątka. Brawo! Dziękuję wam pięknie.